Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym świętujemy 50 lat dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską. A teraz Andrew kontynuuje nauczanie ze zmieniającego życie Słowa Bożego pod tytułem Nie ograniczaj Boga.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w środowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
I'm now in the middle of my second week of teaching on Don't Limit God.
Znajduję się w środku drugiego tygodnia nauczania pod tytułem Nie ograniczaj Boga.
The Lord spoke to me January the 31st, 2002, through Psalms chapter 78
Pan przemówił do mnie 31 stycznia 2002 roku przez Psalm 78, werset 41.
and verse 41.
Czytamy w nim: odwracali się i wystawiali Boga na próbę i stawiali granice świętemu Izraela.
And it says there that they turned back and tempted God and limited the Holy One of Israel.
Bóg przemówił do mnie przez ten werset i powiedział mi, że ograniczam go swoim małym myśleniem.
And God spoke to me through that and said I was limiting him by my small thinking. And so I've been talking about this for a week and a half, and the bulk of what I've been saying is just trying to let people know that God has to have our cooperation to bring His will to pass in our life, and we don't always cooperate.
Mówię o tym od półtora tygodnia, a większość z tego, co mówię, to próba dania ludziom do zrozumienia, że Bóg potrzebuje naszej współpracy, aby Jego wola mogła wypełnić się w naszym życiu, a my nie zawsze współpracujemy.
We limit God.
Ograniczamy Boga.
You know, a verse that I often hear people quote is Ephesians chapter 3, verse 20, that says, "Now unto him who is able to do exceeding abundantly above all we ask or think."
Często słyszę, jak ludzie cytują werset z listu do Efezjan, rozdział 3, werset 20, który mówi: temu zaś, który może uczynić o wiele obficiej ponad to wszystko, o co prosimy albo o czym myślimy.
And they just talk about how God can do anything.
I mówią tylko o tym, że Bóg może zrobić wszystko, że może uczynić o wiele obficiej ponad to wszystko, o co prosimy lub o czym myślimy.
He can do exceedingly abundantly above all we ask or think. But did you know that that's not what that verse says?
Jednak czy wiesz, że nie to mówi ten werset?
If you take the whole verse, it goes on to say, according to the power that works in us.
Jeśli przeczytasz cały werset, dalej mówi on, według mocy działającej w nas.
The word according to means in proportion to or to the degree of.
Słowo według oznacza w proporcji lub w stopniu.
God is limited to how much we cooperate with Him.
Bóg jest ograniczony do tego, na ile my z Nim współpracujemy.
It's not our holiness.
To nie nasza świętość, to nie nasza dobroć.
It's not our goodness. God is a God of grace.
Bóg jest Bogiem łaski.
He doesn't just give us what we deserve.
Nie daje nam tylko tego, na co zasługujemy.
He's never had anybody qualified working for Him yet.
Jeszcze nigdy nie miał nikogo kwalifikującego się, kto by dla niego pracował.
There is forgiveness and grace, but we do have to believe.
Istnieje przebaczenie i łaska, ale musimy wierzyć, musimy współpracować.
We do have to cooperate. Isaiah chapter 1 says, if you be willing and obedient, you shall eat the good of the land.
Księga Izajasza, rozdział 1 mówi: jeśli będziecie ulegli i posłuszni, będziecie zażywali dóbr ziemi.
And we have to cooperate with God.
Musimy współpracować z Bogiem i Bóg przemówił do mnie i powiedział mi, że ograniczam Go swoim małym myśleniem.
And God spoke to me and told me I was limiting Him by my small thinking. So anyway, I've spent a lot of time on that.
Tak czy inaczej, poświęciłem temu dużo czasu.
We've got all of these materials. We're giving away this little sticker right here.
Mamy dużo materiałów, rozdajemy naklejki.
And this is a static cling sticker.
To naklejka statyczna, którą możesz odkleić, jest przezroczysta i przyklei się do wszystkiego.
You can peel it off of this, and it's clear, and it just sticks to anything. It'll stick to anything you put it on.
Przyklei się do wszystkiego, na czym ją umieścisz.
And I have one on my mirror that says, don't limit God.
Ja przykleiłem swoją na lustrze. Mówi ona, nie ograniczaj Boga i to jest ciągłe przypomnienie.
And man, it's a constant reminder. What I want to share with you today is some other things that were hindering me, and I wasn't even aware of it.
Dzisiaj chcę się z Tobą podzielić kilkoma innymi rzeczami, które mnie powstrzymywały, a ja nawet nie byłem tego świadomy.
If you would have come to me prior to God speaking to me and revealing this and opening my eyes, I would have told you, man, we were believing God because our ministry had doubled in 2 years period of time.
Gdybyś przyszedł do mnie przed tym, jak Bóg przemówił do mnie, ujawnił to i otworzył mi oczy, powiedziałbym Ci, wierzyliśmy Bogu, ponieważ nasza służba podwoiła się w ciągu 2 lat.
I had been in the ministry for 34 years, but in The previous 2 years, it had doubled over what it had been 32 years taking me to get to this place, and then we doubled.
Byłem w służbie od 34 lat, Ale w ciągu ostatnich 2 lat podwoiła się w stosunku do tego, co zajęło mi 32 lata, aby dojść do tego miejsca, a potem podwoiliśmy się.
So I thought, man, we're doing pretty good relative to what I had done in the past.
Pomyślałem, że idzie nam całkiem nieźle w porównaniu z tym, co robiłem w przeszłości, ale Pan powiedział mi, że go ograniczam, że On ma dla mnie o wiele więcej.
But the Lord told me that I was limiting him, that He had much more for me. And I've given some of these stats last week. I won't go back through that.
Podałem niektóre z tych statystyk w zeszłym tygodniu, nie będę do nich wracał, ale dowiodłem, że to prawda.
But man, it has proven to be true. Our ministry has increased over 15 to 20 times what it was since the Lord spoke this to me, and we are seeing awesome things happen.
Nasza służba wzrosła ponad 15 do 20 razy, odkąd Pan do mnie przemówił i widzimy, jak dzieją się niesamowite rzeczy.
But here's some other reasons.
Ale jest jeszcze kilka innych powodów.
I've already talked about that I was just lazy.
Mówiłem już o tym, że byłem leniwy.
It was the cares of this world. I was just enjoying the relative ease of ministry, and I didn't want to put myself back under the gun again.
To były troski tego świata. Cieszyłem się względną łatwością prowadzenia służby i nie chciałem ponownie wchodzić pod presję.
And so I've already talked about that.
O tym już mówiłem, ale oto kolejna rzecz, która moim zdaniem mnie powstrzymywała i co do której wierzę, że jest ona przeszkodą dla większości ludzi, a jest nią strach przed zmianą.
But here's another thing that I believe hindered me, and I believe it's a hindrance to most people, and that is a fear of change. People resent change.
Ludzie czują niechęć do zmian.
They like things to be stable.
Lubią, kiedy wszystko jest stabilne, nie lubią tego, co nieznane.
They don't like the unknown. They want everything to be just the same.
Chcą, żeby wszystko było takie samo.
I've actually seen people before who had physical problems, but they had adjusted to it.
Widziałem już ludzi, którzy mieli problemy fizyczne, ale dostosowali się do nich i woleliby pozostać w tym stanie, w którym byli, niż zmienić się i zmierzyć z możliwą porażką i nieznanym.
And they would rather stay in the state that they were rather than to change and face possible failure and the unknown. I can think of one guy when I was in Seagoville, Texas.
Przypomina mi się jeden facet z czasów, kiedy byłem w Sackville w Teksasie.
He had been a sheriff, and he had been shot, and because of that, he was paralyzed in his legs.
Był szeryfem i został postrzelony, co sparaliżowało mu nogi.
And anyway, I ministered to him, and I prayed with him, and he had had an operation, and I forgot it was some kind of a gallbladder surgery or something, but they had a tube in him with a bag, and this operation was draining.
Usługiwałem mu i modliłem się z nim, a on miał operację. Była to jakaś operacja woreczka żółciowego. W każdym razie włożyli mu rurkę z workiem i ta operacja była wycieńczająca.
He was sitting in a wheelchair, and I prayed with him, and he had been totally paralyzed in his legs.
Siedział na wózku inwalidzkim, a ja modliłem się z nim. Miał całkowicie sparaliżowane nogi, a ja modliłem się z nim i zaczął ruszać i kopać nogami.
And I prayed with him, and he got to moving his legs and kicking his legs. He hadn't done that, and I forgot 20 years or something like this.
Nie robił tego od jakichś 20 lat.
And so anyway, I said, well, get out of that wheelchair.
Powiedziałem, zejdź z tego wózka, a on na to, nie mogę, mam dren, mam ten worek i gdybym wstał.
And he says, I can't get out of that wheelchair. I've got this drainage. I've got this bag, and if I was to stand up, they've made it so that I'm sitting down.
Zrobili to tak, żebym siedział, gdybym wstał, wypadłaby rurka.
If I stood up, that tube would come out. And this is back when I first got started in ministry, and so I just said, okay, whenever you get the tube taken out, then you get up and walk.
Było to w czasach, kiedy dopiero rozpocząłem służbę, więc powiedziałem, w porządku, jak tylko wyjmiesz rurkę, wtedy wstaniesz i będziesz chodził.
Now I'd probably have him stand up and stick my finger in a hole or something.
Teraz pewnie kazałbym mu wstać i wsadziłbym mu palec w dziurę czy coś.
But I'm a lot bolder now than I was then.
Teraz jestem o wiele odważniejszy niż wtedy i po prostu go zostawiłem.
But anyway, I just let him go. And over a period of weeks, when he finally got the tube taken out, he was still in the wheelchair.
W ciągu kilku tygodni, kiedy w końcu wyjęto mu rurkę, nadal siedział na wózku.
And I went over and ministered to him, and he was paralyzed again.
Poszedłem do niego, usługiwałem mu, a on znowu był sparaliżowany.
I prayed with him, and his legs began to move, but he never would get out of that wheelchair.
Modliłem się z nim i jego nogi zaczęły się ruszać, ale on nigdy nie wstał z tego wózka.
So it's a long story, but finally I had another guy who was more mature in the Lord than me, and he went over, and he just discerned that this guy, even though God had manifested healing in his body, he didn't want to get out of that wheelchair.
To długa historia. Ale pojawił się u mnie inny człowiek, który był bardziej dojrzały w Panu niż ja i on do niego poszedł i rozeznał, że ten facet, chociaż Bóg zamanifestował uzdrowienie w jego ciele, nie chciał wstać z tego wózka.
To mnie zszokowało.
And that just shocked me. It never occurred to me that anybody would want to stay in a wheelchair.
Nigdy nie przyszło mi do głowy, że ktoś mógłby chcieć pozostać na wózku.
And anyway, he just got in this guy's face and he says, if you really believe God and if you want to be healed, you come to church tonight.
W każdym razie on stanął przed tym gościem i powiedział: jeśli naprawdę wierzysz Bogu i chcesz być uzdrowiony, przyjdź wieczorem do kościoła.
And the guy said, well, I got something to do.
Facet odpowiedział: mam coś do zrobienia, a on na to: nie, odwołaj wszystko, co robisz, przyjdź, a wstaniesz i będziesz chodzić.
And he says, no, you cancel whatever else you're doing. You come and you can get up and walk. Anyway, the guy didn't show up at church and the other guy left.
Szeryf nie pojawił się w kościele, a ten gość odjechał.
So afterwards, I went back over to his house and I was talking to him and I said, why aren't you getting out of this wheelchair?
Po spotkaniu wróciłem do jego domu, rozmawiałem z nim i zapytałem, dlaczego nie wstaniesz z tego wózka?
I've seen God heal you. Your legs move.
Widziałem, jak Bóg cię uzdrowił, twoje nogi się ruszały, dlaczego tego nie zrobisz?
Why aren't you doing this? And the guy finally broke down and cried. And he said, I used to be the sheriff and I got shot, and that's what caused this paralysis, and I'm on disability, and people honor me because I was hurt in the line of duty.
Facet w końcu pękł, rozpłakał się i powiedział: byłem szeryfem, zostałem postrzelony, to spowodowało ten paraliż. Jestem na rencie i ludzie mnie szanują, bo zostałem ranny na służbie.
And he says they respect me and they do all this.
Szanują mnie i robią różne rzeczy, a gdybym został uzdrowiony i wyszedł z tego, straciłbym rentę, ludzie nie szanowaliby mnie już, mogliby pomyśleć, że cały czas udawałem.
And if I got healed and got out of this, I'd lose my disability. People wouldn't honor me anymore. They might think that I was faking it this whole time. And anyway, because of these things, he would rather stay in a wheelchair, and he did.
I z powodu tych rzeczy wolał zostać na wózku i został.
He stayed in the wheelchair because he would rather do that and have the respect of people and a government check coming rather than to be healed and to get up and have to do things.
Pozostał na wózku, ponieważ wolał być niepełnosprawny i mieć szacunek ludzi oraz przychodzące czeki rządowe, niż zostać uzdrowionym, wstać i wziąć się do roboty.
There's a lot of people that are in bad situations that have just adjusted to it, and they would rather stay there and suffer than to run the risk of change.
Jest wielu ludzi, którzy są w złej sytuacji, którzy się do niej dostosowali i wolą w niej tkwić i cierpieć, niż zaryzykować zmianę.
I tell you, I do not understand that.
Nie rozumiem tego.
I think that is an ungodly attitude.
Uważam, że jest to bezbożna postawa.
Yes, there is a possibility of failure.
Tak, istnieje możliwość porażki.
Yes, if you start believing God for more and you start taking the limits off God, you know what?
Tak, jeśli zaczniesz wierzyć Bogu o więcej i zaczniesz zdejmować ograniczenia z Boga, to wiesz co? Istnieje niewiadoma, co się stanie.
There's the unknown. What's going to happen?
Gdybyś wziął wszystko i wyłożył kawę na ławę, zamiast mówić: Boże, będę Ci służył, dopóki nie wyślesz mnie do Afryki, dopóki nie każesz mi zostać pastorem, dopóki nie każesz mi iść do szkoły biblijnej, dopóki cokolwiek.
If you were to take everything and just put it all on the table, and instead of saying, God, I'll serve you as long as you don't send me to Africa, as long as you don't have me become a pastor, as long as you don't tell me to go to Bible school, or as long as whatever you... But if you just put everything on the table and say, God, it's all here.
Gdybyś był szczery i powiedział: Boże, wszystko jest tutaj, zrobię wszystko, wywieszę białą flagę, cokolwiek zechcesz, zrobię cokolwiek zechcesz.
I'll do anything. I run up a white flag. Whatever you want, I'll do whatever you want me to do. You know what?
Wiesz co?
There is a possibility that God is going to have you do something that you don't want to do.
Istnieje możliwość, że Bóg będzie kazał ci zrobić coś, czego nie chcesz zrobić.
And some of you, see, are just afraid of that.
I niektórzy z was się tego boją.
But I can promise you this. It says in Psalms chapter 37, verse 4, it says, delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart.
Ale mogę ci coś obiecać. Psalm 37:4 mówi: rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienia twego serca. To nie znaczy, że da ci wszystko, czego zapragniesz?
That doesn't mean He'll just give you whatever you lust for. If it's another mate, if it's $1 million home or whatever.
Czy to kolejnego współmałżonka, dom za $1 milion, czy coś innego.
No, it's talking about you delight yourself in the Lord, and He puts His desires in your heart.
Nie. To mówi, że jeśli będziesz rozkoszować się Panem, On włoży swoje pragnienia w twoje serce.
He will change the desires of your heart. And if you truly commit yourself to the Lord, God's not going to ask you to do something that is just terrible to you.
On zmieni pragnienia twojego serca. Jeśli naprawdę oddasz się Panu, Bóg nie poprosi cię o zrobienie czegoś, co będzie dla ciebie straszne.
It may be something that in the natural you never would have thought of and you wouldn't have done, but once you commit yourself to the Lord, you'll love it.
Może to być coś, o czym po ludzku nigdy byś nie pomyślał i czego byś nie zrobił, ale kiedy poświęcisz się Panu, pokochasz to.
I've actually used this example before, you know, of people saying, oh, God, you're going to send me to Africa and make me live in a grass hut.
Posłużyłem się już przykładem ludzi mówiących: Boże, wyślesz mnie do Afryki i każesz mi mieszkać w szałasie.
And one of my friends, he came to me and he said, I grew up in a grass hut.
in Africa. And he said it wasn't bad.
Jeden z moich przyjaciół przyszedł do mnie i powiedział: dorastałem w szałasie w Afryce i nie było źle.
He said, we had the nicest grass hut in the whole village <laughs> and stuff. And people talk about how terrible that is.
Mieliśmy najładniejszy szałas w całej wiosce.
But I've got people, we've interviewed them on our television program.
A ludzie mówią o tym, jakie to straszne. Znam ludzi, przeprowadzaliśmy z nim wywiad w naszym programie.
Dottie Heyman is a woman who's in Kenya, and we had her on my television program not too long ago, and we put out a video of her.
Dottie Haymond jest kobietą, która mieszka w Kenii. Mieliśmy ją w moim programie telewizyjnym nie tak dawno temu.
I have had so many people blessed by this video.
Zrobiliśmy o niej program. Wielu ludzi zostało pobłogosławionych przez to nagranie.
But Dottie Heyman is a woman that when, I don't know how old she is, but I'm sure she's as old as I am, around my age or something.
Dottie Haymond jest kobietą, która nie wiem ile ma lat, ale jestem pewien, że jest mniej więcej w moim wieku i będąc po 60 zostawiła wszystko w Stanach i pojechała do Kenii.
And when she was in her 60s, she left everything in the States and went to Kenya.
Kiedy dotarła do Bungomy w Kenii, zostało jej tylko $100.
And when she got to Bungoma, Kenya, she only had $100 left. She had no return ticket.
Nie miała biletu powrotnego, jest w Kenii od 11 lat i nigdy nie wróciła do domu, nie planuje powrotu.
She's been in Kenya for 11 years and has never come home, isn't planning on coming home.
Pojechała tam i tak, Bóg wysłał ją do Kenii, ale wiesz co?
She went over there and, yeah, God sent her to Kenya. But you know what?
Wpływa na ludzi.
She is making an impact.
Ma, zapomniałem ile, kilkanaście dzieci, które karmi i którymi się opiekuje.
She's got, I forgot how many, over a dozen kids now that she feeds and takes care of.
Opiekuje się dziesiątkami wdów, wywiera wpływ na cały świat.
She's got dozens of widows. She's making an impact all around the world. And Dottie, she puts out a newsletter and she'll just say, I'm the most blessed woman on the planet.
Dottie wydaje newsletter i mówi: jestem najbardziej błogosławioną kobietą na tej planecie.
She says, I'm so happy.
Jestem taka szczęśliwa, jej życie jest spełnione.
Her life is fulfilled. God made her love what she's doing in Kenya.
Bóg sprawił, że pokochała to, co robi w Kenii.
And I've been to her home there, and it's a nice home.
Byłem w jej domu i jest to ładny dom, ładniejszy niż wiele domów w jej okolicy, ale nie tak ładny jak to, co większość z nas ma w Stanach.
It's nicer than many of the homes around, but it's not as nice as what most of us have in the States. But you know what?
A wiesz co?
She loves it. It's what God has put in her heart.
Ona to kocha.
I'm just telling you that if you are afraid of change and you're afraid of what God's going to do, that will limit God.
To coś, co Bóg umieścił w jej sercu. Mówię ci, jeśli boisz się zmian i boisz się tego, co Bóg zrobi, to ograniczy Boga. Nie musisz mówić: Boże, będę Ci służyć, dopóki nie zmusisz mnie do zrobienia tego.
You don't need to say, God, I'll serve you as long as you never make me do this. You know, that's not making Jesus Lord.
To nie jest czynienie Jezusa Panem.
If Jesus is truly your Lord, then He's God and you aren't.
Jeśli Jezus naprawdę jest twoim Panem, wtedy On jest Bogiem, a ty nie.
And just whatever He tells you, that's fine.
I cokolwiek ci powie, w porządku, po prostu to robisz.
You just do it. You do it. It doesn't matter if it looks like it's going to cause problems.
Robisz to. Nie ma znaczenia, czy wygląda na to, że spowoduje to problemy.
You just do it. And you have a confidence that God loves you more than you love yourself.
Robisz to i masz pewność, że Bóg kocha cię bardziej niż ty sam siebie kochasz.
God's plans for you. I used this the very first day I started teaching on this in Jeremiah chapter 29, verse 11.
Użyłem tego pierwszego dnia. Zacząłem nauczać z Księgi Jeremiasza 29:11, gdyż ja znam myśli, które mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o utrapieniu, aby zapewnić wam koniec, jakiego oczekujecie.
I know the thoughts that I have towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. God's plans for you are better than your plans for yourself.
Boże plany dla ciebie są lepsze niż twoje plany dla samego siebie.
And if God calls you to go to Africa or go to who knows where, it'll be because He put that desire in your heart, and He's not going to do things to hurt you.
Jeśli Bóg wezwie cię do Afryki lub do wyjazdu nie wiadomo dokąd, będzie tak dlatego, że On włożył to pragnienie w twoje serce.
He's going to do things to bless you.
On nie zrobi czegoś, żeby cię skrzywdzić.
You'll be happier in the will of God than you'll ever be outside of the will of God.
On będzie robił rzeczy, które cię będą błogosławić. Będziesz szczęśliwy w Bożej woli niż poza nią.
So, one of the things that limits what God can do in your life is a fear of change.
Tak więc jedną z rzeczy, która ogranicza to, co Bóg może zrobić w twoim życiu, jest strach przed zmianą.
And you want everything to be stable.
Chcesz, żeby wszystko było stabilne?
You want everything to be predictable.
Chcesz, żeby wszystko było przewidywalne?
You know what?
Wiesz co?
A godly life is not predictable.
Boże życie nie jest przewidywalne.
I was talking to somebody just the other day, and I was saying, man, isn't it exciting serving the Lord?
Niedawno rozmawiałem z kimś i powiedziałem, czyż służenie Panu nie jest ekscytujące?
Because, I mean, God, it is, if you're bored, I can guarantee you, you are not in the center of God's will.
Jeśli jesteś znudzony, mogę ci zagwarantować, że nie jesteś w centrum Bożej woli.
When you're following God, it's challenging.
Kiedy podążasz za Bogiem, to stawia wyzwania. Bóg będzie nieustannie cię rozciągać, skłaniać do wierzenia o różne rzeczy i stawiania się w sytuacji, w której jeśli Bóg nie przyjdzie, to poniesiesz porażkę.
God is, He's constantly going to have you stretching out there and believing for things and putting yourself in a position where if God doesn't come through, you're going to fail. <clears throat> You know, I think that there's a lot of people that when they evaluate what they want to do with their life, they only plan, they only have goals of what they can do.
Myślę, że wiele osób, które oceniają, co chcą zrobić ze swoim życiem, jedynie planują, jedynie ustanawiają cele, które oni są w stanie wypełnić, ale Bóg wezwie cię do zrobienia czegoś, co wykroczy poza twoje możliwości.
But God is going to call you to do something that is beyond yourself. I remember a couple that went over to, the first couple that went over to Australia and started our office and our Bible school over there.
Pamiętam parę, która pojechała do Australii i założyła tam nasze biuro i szkołę biblijną.
I was in Australia with them, and we were going to start a service that night, and we were going to announce the beginning of the Bible school.
Byłem z nimi w Australii, mieliśmy rozpocząć wieczorne nabożeństwo i ogłosić początek szkoły biblijnej. A na godzinę lub dwie przed nabożeństwem przyszedł do mnie mężczyzna i mówi: chyba nie dam rady tego zrobić.
And this man came to me just an hour or two before the service, and he says, I've got to tell you, I don't think I can do this. This is bigger than what I'm able to do.
To przekracza moje możliwości.
And he says, I think I'm going to have to quit.
Chyba będę musiał zrezygnować, będę musiał się wycofać, nie dam rady.
I'm going to have to bow out. I can't do this. And he waited for my response, and I said, that's great.
Czekał na moją odpowiedź, a ja powiedziałem, to wspaniale.
And he was shocked.
Był zszokowany, zapytał, co to znaczy?
He said, what do you mean that's great? And I said, as long as you don't stop there and let your inadequacy stop you, I said, well, then that's great.
To wspaniale. Powiedziałem, dopóki nie zatrzymasz się w tym miejscu i nie pozwolisz, aby twoje niedoskonałości cię powstrzymały, będzie wspaniale.
It'll make you depend upon God. Call out to God for help.
To sprawi, że będziesz polegać na Bogu, będziesz wołać do Boga o pomoc, dopóki na tym nie poprzestaniesz.
And I said, as long as you don't stop there, if you go beyond that and say, God, I can't, but through Christ, I can do all things.
Jeśli wyjdziesz poza to i powiesz, Boże, sam nie potrafię, ale w Chrystusie mogę wszystko, list do Filipian 4:13, jesteś dokładnie tą osobą, której chcemy.
Philippians chapter 4, verse 13. I said, you're the exact person we want. And you know what? He and his wife started the school and the ministry and did a great job.
I wiesz co? On i jego żona rozpoczęli szkołę i służbę, wykonali świetną pracę i widzieliśmy wspaniałe rzeczy.
And we saw great things. We now have another director over there, but they were a blessing for a long period of time.
Teraz mamy tam innego dyrektora, ale byli błogosławieństwem przez długi czas i Bóg ich używał.
And God used them. I'm telling you, God is going to call you to do something beyond yourself so that you have to depend upon Him.
Mówię ci, Bóg wezwie cię do zrobienia czegoś, co wykracza poza twoje zdolności, żebyś musiał polegać na Nim.
If you're only doing things that you feel qualified to do, then I can guarantee you, you have not found God's will for your life.
Jeśli robisz tylko to, do czego czujesz się wykwalifikowany, to mogę cię zapewnić, że nie znalazłeś Bożej woli dla swojego życia.
If your dreams and visions don't wake you up at night, you're dreaming too small.
Jeśli twoje sny i wizje nie budzą cię w nocy, to znaczy, że marzysz w zbyt małych kategoriach.
God is going to call you to do something that's beyond yourself.
Bóg powoła cię do zrobienia czegoś, co wykracza poza ciebie.
Man, that's certainly true with me.
To z pewnością było prawdą w moim przypadku.
I was an introvert, couldn't look at a person in the face and talk to him, and now I talk to millions of people every day on television.
Byłem introwertykiem, nie potrafiłem spojrzeć człowiekowi w twarz i porozmawiać, a teraz codziennie mówię w telewizji do milionów ludzi.
God called me to do something that I had to get beyond myself to do.
Bóg powołał mnie do zrobienia czegoś, do czego musiałem wyjść poza siebie.
And I could just go through the Bible and show you person after person after person.
Mógłbym przejrzeć Biblię i pokazać ci osobę po osobie, każda z nich czuła się zdyskwalifikowana, a jednak nauczyły się ufać Bogu.
Every one of them felt disqualified. And yet they learned how to trust in God. God is going to call you to do something bigger than yourself, something that is beyond yourself, so that it makes you depend upon Him.
Bóg powołał cię do zrobienia czegoś większego od ciebie, czegoś, co wykracza poza twoje możliwości, abyś był zmuszony polegać na Nim.
You know, when we have access to God and all of His power in our life, to live a life that is only humanly possible, it's stuff that you could do on your own if you just give it enough effort.
Kiedy mamy dostęp do Boga i całej Jego mocy w naszym życiu, aby prowadzić życie, które jest tylko po ludzku możliwe, by robić rzeczy, które mógłbyś zrobić sam, gdybyś tylko włożył w to wystarczająco dużo wysiłku, mogę ci zagwarantować, to nie jest Boża wola.
I can guarantee you that is not God's will. God is never going to call you to do something that is just within your grasp.
Bóg nigdy nie powoła cię do zrobienia czegoś, co jest tylko w zasięgu twojej ręki.
He's going to call you to do something that it takes Him to fulfill it.
On powoła cię do zrobienia czegoś, do wypełnienia czego potrzebny jest On.
And that's a great way to live.
I to jest wspaniały sposób na życie.
So anyway, you don't need to be afraid of change.
Nie musisz bać się zmian. Nie chcesz, żeby wszystko było statyczne i takie samo.
You don't want everything to be just static and And the same. Man, living a life for God is exciting.
Życie dla Boga jest ekscytujące.
You're going to be beyond yourself.
Wyjdziesz poza swoje możliwości, będziesz trzymał się Boga z całych sił.
You're going to be holding on to God for dear life. You know, I've often described my life just like being in a roller coaster, and I'm on that front car, and I'm strapped in and holding on for dear life, but I am not driving it.
Często opisuję swoje życie jako jazdę kolejką górską. Siedzę w pierwszym wagoniku i jestem przypięty pasami i trzymam się mocno, ale nie prowadzę jej, nie kontroluję.
I'm not controlling it. I am just trusting God, and God is leading me to do things that are way, way beyond ourselves.
Ufam Bogu i Bóg prowadzi mnie do rzeczy, które wykraczają daleko poza moje możliwości.
Did you know in just the last 6 years, 5.5 to 6 years, we have spent over $75 million on building a Bible college campus, because that's what God told me to do.
Wiesz, że w ciągu ostatnich 6 lat wydaliśmy ponad 75 milionów dolarów na budowę kampusu szkoły biblijnej? Ponieważ to kazał mi zrobić Bóg i jest to coś, co wykracza poza moje możliwości.
And that's way beyond myself. And this is on top of the $3 or $4 million a month I need just to pay my radio and television bills, my staff, all of the materials we send out, our travel, our schools worldwide.
I zrobiliśmy to dodatkowo do 3-4 milionów dolarów miesięcznie, których potrzebuję, żeby opłacić rachunki za radio i telewizję, mój personel, wszystkie materiały, które wysyłamy, nasze podróże, nasze szkoły na całym świecie.
On top of all of that, we've spent $75 million debt-free in the last 5.5 to 6 years.
Dodatkowo wydaliśmy 70 milionów i to bez zadłużania się w ciągu ostatnich 6 lat i gwarantuję ci, że Bóg prowadzi mnie do robienia rzeczy, które mnie przerastają.
And I guarantee you, God is just leading me to do things that are way beyond myself. When we purchased this property up in Woodland Park, Colorado, the sanctuary up there, did you know I didn't have any money?
Kiedy kupiliśmy tę posiadłość Woodland Park w Colorado, The Sanctuary, nie miałem żadnych pieniędzy, nie miałem pieniędzy, aby to zrobić.
I didn't have the money to do it. And yet since 2009 till 2008, over $75 million has been spent above our normal expenses without going in debt.
A jednak od 2009 do 2018 roku wydaliśmy ponad 75 milionów dolarów ponad nasze normalne wydatki i to bez zadłużania się. Mówię ci, to mnie przerasta.
I'm telling you, that's beyond me. And God has shown me the future.
Dodatkowo Bóg pokazał mi przyszłość.
I won't go into all of the details, but I'm estimating that it's going to cost me 100 million or more to finish building this campus and doing all of the things that God has told me to do.
Nie będę wchodził we wszystkie szczegóły, ale szacuję, że będzie mnie kosztować 100 milionów lub więcej, aby zakończyć budowę tego kampusu i zrobić wszystkie rzeczy, które Bóg kazał mi zrobić.
On top of that, we've expanded our television outreach.
Na dodatek rozszerzyliśmy zasięg naszej telewizji.
We just made one of the biggest steps in faith that we've ever made that adds hundreds of thousands of dollars per month to my expenses, and I don't have it at this time.
Właśnie zrobiliśmy jeden z największych kroków wiary, jaki kiedykolwiek zrobiliśmy, który dodaje setki tysięcy dolarów miesięcznie do moich wydatków, a nie mam ich w tej chwili. Próbujemy skończyć budowę, robimy różne rzeczy, ale wiesz co?
We're trying to finish up these buildings.
To jest to, do czego Bóg mnie powołał i rozciągam się.
We're doing all kinds of things. But you know what? It's what God called me to do, and I'm stretching.
Rozciągam się dalej niż kiedykolwiek wcześniej.
I'm stretching further than I've ever stretched.
I wierzę, że to jest coś, co Bóg ma dla każdego z nas.
And I believe that this is what God has for every one of us.
Bóg nie chce, abyście wszyscy występowali w telewizji, nie chce, abyście budowali kampus szkoły biblijnej, ale On będzie was rozciągał i powoływał do robienia czegoś, co wykracza poza wasze umiejętności.
He doesn't have all of you being on television. He doesn't have you building a Bible college campus, but He will stretch you and call you to do something that is beyond your skill sets. If you're only doing what you can do, then I can guarantee you you've missed God.
Jeśli robisz tylko to, co możesz zrobić sam, to gwarantuję ci, że rozminąłeś się z Bogiem. Musisz wyjść poza siebie.
You got to go beyond yourself. You don't need to fear the unknown.
Nie musisz bać się tego, co nieznane.
Did you know all of the things that I'm saying would be totally crazy if there wasn't a God who said, trust me and see if I won't come through for you.
Wszystkie te rzeczy, o których mówię, byłyby całkowicie szalone, gdyby nie było Boga, który powiedział: zaufaj mi i zobacz, czy nie wyjdę ci naprzeciw.
I'll empower you. I'll bless the work of your hands.
Wzmocnię cię, pobłogosławię pracę twoich rąk.
You got so many promises that God is there, that He is drawing you to make a difference.
Masz tyle obietnic, że Bóg jest i prowadzi cię do tego, abyś dokonał zmiany, tak jak w tej przypowieści, której użyłem.
Like this parable that I used, He wants you to take what He has given and multiply and increase and touch people and see the world a better place because of what you've done.
On chce, abyś wziął to, co ci dał i pomnożył to, zwiększył i dotykał ludzi i zobaczył świat lepszym miejscem z powodu tego, co zrobiłeś.
Because of all of this, it is not crazy for you to believe and do things that are beyond your ability, because you've got a God who wants to enable you, wants to help you.
Z powodu tego wszystkiego nie jest szalone, abyś wierzył i robił rzeczy, które wykraczają poza twoje możliwości, ponieważ masz Boga, który chce cię uzdolnić, chce ci pomagać.
He wants to get glory out of working through people that in the natural, it's beyond yourself.
On chce czerpać chwałę z działania przez ludzi, co w naturalny sposób wykracza poza twoje zdolności.
People look at it and say, it has to be God. I've often told people that if I was God, I wouldn't have chosen me.
Ludzie spojrzą na to i powiedzą, to musi być Bóg. Często mówiłem ludziom, że gdybym był Bogiem, nie wybrałbym siebie.
I'm a hick from Texas. I couldn't look at a person in the face and talk to him.
Jestem wieśniakiem z Teksasu.
I don't use the best English.
Nie potrafiłem spojrzeć człowiekowi w twarz i porozmawiać z nim.
My voice, I just had some friends of mine making fun of my voice.
Nie używam najlepszego angielskiego. Mój głos.
This guy was saying that when he first saw me on television, he thought I was trying to imitate Gomer Pyle.
Moi przyjaciele nabijali się z mojego głosu. Pewien facet powiedział, że kiedy pierwszy raz zobaczył mnie w telewizji, myślał, że próbuję naśladować Gomera Pyle'a.
I'm telling you, this is the way I normally talk. I'm not faking any of this. If I was God, I wouldn't have chosen me, and yet I believe one of the reasons God chose me is because when miracles happen, when my son and my wife have been raised from the dead, when we see all of these miracles, financial, and all of the things that God is doing, people have to look at that and say, that is not that man.
Mówię ci, ja tak mówię, niczego nie udaję. Gdybym był Bogiem, nie wybrałbym siebie, a jednak wierzę, że jednym z powodów, dla których Bóg mnie wybrał, jest to, że kiedy dzieją się cuda, kiedy mój syn i moja żona zostali wzbudzeni z martwych, kiedy widzimy te wszystkie cuda finansowe i wszystko, co Bóg robi, ludzie muszą na to spojrzeć i powiedzieć, to nie ten człowiek, to on nie jest wystarczająco mądry, aby to zrobić.
That man is not smart enough to do this. I've used this example before that my mother died in 2009, and right before she died, she asked me to tell her again all of the things that God was doing in the ministry.
Użyłem tego przykładu wcześniej. Moja matka zmarła w 2009 roku i tuż przed śmiercią poprosiła mnie, abym opowiedział jej jeszcze raz o wszystkim, co Bóg robi w służbie.
She was a big part of it, big supporter of the ministry, and she was being blessed. And as I told her all of the things that were happening around the world and all of the good stuff, she looked at me and she said, Andy, you know this is God.
Była dużą częścią tej służby, jej wielkim partnerem i była błogosławiona, a kiedy opowiadałem jej o wszystkim, co działo się na świecie i o wszystkich dobrych rzeczach, spojrzała na mnie i powiedziała: Andy, wiesz, że to Bóg?
And I said, yes, ma'am, I know this is God. And then she stuck her little bony finger right in my face and she says, you aren't smart enough to do this.
A ja odpowiedziałem tak, tak, mamo, wiem, że to Bóg.
<laughs> And you know what?
A wtedy wystawiła swój mały kościsty palec i powiedziała: ty nie jesteś na tyle mądry, żeby to zrobić.
I agreed 100%. I cannot take credit. The only thing that I have done is like in that roller coaster, I've stayed in my seat.
I wiesz co? Zgodziłem się w 100%. Nie mogę przypisać sobie zasług.
I am strapped in for the ride.
Jedyną rzeczą, którą zrobiłem, to tak jak na kolejce górskiej, pozostałem na swoim miejscu, przypiąłem się pasami na czas jazdy, podążałem za Bogiem.
I am following God. I haven't aborted. I hadn't bailed. But I can't take credit for what God is doing.
Nie przerwałem, nie uciekłem, ale nie mogę przypisać sobie zasług za to, co robi Bóg.
I'm telling you, God chooses the weak things of the world, base things of the world, things that are despised, things that are nothing, to bring to naught things that are, and the purpose for that is so that no flesh can glory in His presence.
Mówię ci, Bóg wybiera to, co słabe u świata, to, co nieszlachetne u świata, to, co wzgardzone, a nawet to, co nie jest, aby to, co jest, obrócić w niwecz, a celem jest to, aby nie chlubiło się przed nim żadne ciało.
God is going to call you to do something that you aren't qualified to do.
Bóg powoła cię do zrobienia czegoś, do czego nie masz kwalifikacji i to sprawi, że będziesz od Niego zależny, a potem, kiedy odniesiesz sukces, On otrzyma wszystkie zasługi zamiast ciebie, ponieważ ty nie jesteś wystarczająco mądry, aby to zrobić.
And it'll make you depend upon Him, and then when you succeed, He will get all of the credit instead of you, because you aren't smart enough to do this. Man, that's awesome. So I say all of these things to say that you shouldn't fear the unknown.
To jest niesamowite. Mówię to wszystko, aby powiedzieć, że nie powinieneś bać się nieznanego, nie powinieneś bać się zmian.
You shouldn't fear change. You know what I fear?
Wiesz, czego ja się boję?
Fear is probably not the right word, but I fear just being normal.
Prawdopodobnie strach nie jest właściwym słowem, ale ja boję się być normalnym.
Man, God didn't call any of us to be normal.
Bóg nie powołał nikogo z nas do bycia normalnym.
Anybody can be just like everybody else and go through life and see nothing happen.
Każdy może być taki, jak wszyscy inni, iść przez życie i niczego nie doświadczyć.
Man, that would bother me. That would fear.
To by mnie martwiło, to wywołałoby strach w moim wnętrzu, myśl, że jestem normalny jak wszyscy inni.
It would cause fear on the inside of me to think that I'm just normal like everybody else. If you've been born again, if you have God on the inside of you, you should be supernaturally.
Jeśli narodziłeś się na nowo, jeśli masz Boga w swoim wnętrzu, powinieneś być nadnaturalny.
Not just natural, but supernaturally.
Nie naturalny, ale nadnaturalny. To Bóg powinien żyć przez ciebie.
It ought to be God living through you. I remember some Jehovah's Witnesses coming to my house one time, and anyway, in the process of talking to them, I said things about God is working miracles in my life.
Pamiętam, jak pewnego razu przyszli do mnie świadkowie Jehowy i w trakcie rozmowy z nimi mówiłem o tym, że Bóg czyni cuda w moim życiu, a oni powiedzieli, nie, Bóg nie czyni cudów.
And they said, no, God doesn't do miracles. And man, I went around and I could point to everything in our house and tell the miracle of how this came to pass.
Mogłem wskazać na wszystko w naszym domu i opowiedzieć o cudzie, o tym, jak to się stało.
And anyway, they hit the door running because they don't believe in miracles.
Wybiegli drzwiami, ponieważ nie wierzą w cuda.
But you know what? If you can point to things in your life and say, I did this, this was my hard effort, this was my work, this is all stuff that I produced, I'm a self-made
Ale wiesz co, jeśli możesz wskazać na rzecz w swoim życiu i powiedzieć, ja to zrobiłem, to moja ciężka praca, ja to wszystko zrobiłem, jestem samowystarczalnym mężczyzną lub kobietą.
man or woman. If you can say that, then I can guarantee you, you have missed God's will for your life.
Jeśli możesz tak powiedzieć, to gwarantuję ci, że przegapiłeś Bożą wolę dla swojego życia.
God, you need to take the limits off. You need to go beyond yourself.
Musisz zdjąć ograniczenia, musisz wyjść poza siebie, musisz przejść do nadnaturalnej sfery, gdzie jeśli Bóg się nie pojawi, to jesteś skończony.
You need to get over into that supernatural realm where if God doesn't come through, you're done for. Man, I enjoy living out on a limb.
Ja lubię żyć na krawędzi.
You know, it's out on a limb where the fruit grows, but yet most people want to be a trunk hugger.
To na krawędziach gałęzi rosną owoce, a jednak większość ludzi chce się przytulać do pnia.
They want to hug the trunk because they don't like blowing in the breeze, but it's out on the limb where the fruit grows.
Chcą się przytulać do pnia, bo nie lubią powiewów wiatru, ale to na gałęziach rosną owoce.
You need to get out on a limb. You need to go to trusting God.
Musisz wejść na krawędź gałęzi, musisz ufać Bogu.
Some of you have more inspiration from God than what you've acted on because you're afraid and you're limiting God by not stepping out, taking these things.
Niektórzy z was mają więcej inspiracji od Boga niż to, co zrobiliście, ponieważ boicie się i ograniczacie Boga, nie wychodząc i nie podejmując tych kroków.
The first book that really struck me was Don't Limit God.
Pierwszą książką, którą naprawdę mnie uderzyła, była książka Nie ograniczaj Boga.
Working with our son and him telling us every day the things that are happening.
Praca z naszym synem i to, że każdego dnia mówił nam o tym, co się dzieje, mówiąc: mamo, nie możemy tego zrobić, ponieważ...
He says, well, Mom, we can't do this because, and I said, son, don't limit God.
A ja mówię, synu, nie ograniczaj Boga. I wtedy Andrew Wommack zaczął mówić o tym w telewizji i musiałam to natychmiast zdobyć.
And then Andrew Wommack had that on the television, and I had to get that right away.
Natychmiast wysłałam zamówienie i jest to w pewien sposób przewijający się temat.
And so I sent it to him right away. And that is kind of like a theme, is just that is ministers every day to us, actually.
To usługuje nam każdego dnia. Odkryj, jak przestać ograniczać to, co Bóg chce zrobić dla ciebie i przez ciebie, z nauczaniem Andrew Nie ograniczaj Boga, które jest dostępne jako książka drukowana lub w formie audiobooka. Aby ją nabyć, zadzwoń do nas od wtorku do czwartku w godzinach 12-16 lub wejdź na naszą stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep. Zdobądź to wartościowe nauczanie już dziś.